Się dzisiaj w mapkę horror z moim kolegą.
Siemanko, siemanko. Tak, witam, witam, witam.
Dawno, dokładnie, witam.
Oj.
E, dawno nie było mapki horror, więc postanowiliśmy sobie nią nagrać.
Dokładnie.
To co, zaczynamy?
Tak jest. E, mapkę dam wam link w opisie, nie wiem, czy Wojtek da też.
Tu macie autora. Też dam, tu jest autor gry.
No raczej każdy go zna, jak, jak Wojtek nagrywał Demon Braina mapę, to wie każdy. No i pytanie, Wojtek, <laughs> wiedziałem, że mi to da.
Masz, czytaj.
Co my tu mamy? Zasady.
Pa to tam.
E, graj na, rendi- na dystansie cztery.
E, ty żartujesz?
No poważnie, przeczytaj. E, czekaj. No. Tam masz render distance cztery minimum.
A maksimum?
No nie ma, chyba widocznie musi być cztery ino.
O kurde.
To jest przerąbane.
Ja i tak mam na pięć ustawione. <laughs>
E, F O V na dziewięćdziesiąt. Zaraz ci dam, żebyś... Grafikę daj na fe... na e, szybką.
dziewięćdziesiąt, pole widzenia dziewięćdziesiąt i grafika szybka, ta?
No niestety.
Nic.
E, nie dotykaj tych krwi i tak dalej. No miałeś właśnie tego nie niszczyć.
<laughs>
E, co tutaj jeszcze jest? E, nie wiem, co to jest. Helmet. Nie wiem, co to znaczy. Możecie przetłumaczyć po angielsku, jeśli znacie. E, tutaj macie autora mapy i tak dalej. To możesz pokazać, chyba że pokazałeś.
Daj, ja już chyba pokazałem, ale daj. I z tym.
Masz. E, demoniczne coś tam.
To jest autor.
E, zdeptany świat, coś takiego.
Stary.
E, no.
Tu masz McDonalda napisane. Kurde.
No bo jest jeszcze jedna mapa, są, jest, są cztery części chyba. Demon Brain. E, czekaj, to chyba Game Mode zero mieliśmy mieć, dobra. A nie ma tu napisane w zasadach jak, jaki Game Mode? Nie, ale pisze, żeby tego nie dotykać, więc widocznie chyba survival normalny. Dobra. To zaczynamy. Mapkę The Hole. Potato Man.
I co?
Pozdra- e, prze- przedstawię.
Ej, mnie nie tepło. O, tepło.
Mapę The Hole.
Dokładnie. Jumpscary, super.
A, czyli to, co ja uwielbiam najbardziej.
Jeszcze ma, jeszcze żadnego światła nie ma zaświeconego, nie wiem jak ty.
Ja też nie.
Jedynie z komputera.
<laughs> Dzień dobry.
I w tym samym momencie to było? Dobra.
Czekaj, trzy, cztery. Czekaj, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
<laughs> O!
O, o.
Kill dostałem.
Hi. Villager. Siema. Jesteś tu gdzie ja? Nie, trzeba się tepać.
Tak. No trudno. E, cześć, e, jak tam u ciebie? Dobrze. E, porozmawiam. E, do później, robota czeka. Co to jest? E, welcome to the Cata Catacombs the Needle. Wiesz co?
No.
Dajmy sobie jasność na pięćdziesiąt.
No, bo ty teraz za jasno chyba, nie?
Tak mi się wydaje przynajmniej, że jest jasno.
No.
A też żeby, wiesz, ciekawie było na odcinku, to idziemy tam. Co ja tym mogę kopać? Nic. A nie, to tam rozmawiam. To my jesteśmy w jakiejś kopalni teraz.
No. Wykopałem toki.
Chodź do windy. Dobra, jak coś to się tepniesz. No, tepnąć się musisz.
No.
Dzień dobry.
Siema.
Jedziemy we dwóch. Ej, nie niszcz!
<laughs>
Głupi! <laughs> Głupi! Ej, no jak górnicy, trzymaj kilo w ręce. Znaczy, nie wiem jak tam górnicy robią, no ale dobra.
No dobra.
Jak będą przekleństwa, to trudno. To będę musiał po prostu wycenzurować to.
Zmontować.
Yy,
Cześć.
coś tam. Yy, pokop yy, węgiel. Yy, sektor węgla.
Ten.
Do sektoru węglanego musimy iść.
Ale klimacik. Taki fajny.
No ładny, ładny tu jest. Jeszcze te shadery taki klimat dają.
No.
Link do shaderów si... Nie zapomnę, dam w opisie. Yy, poczekaj. Yy... Co? Ej, my chyba za... Ej, ty poszłeś za daleko chyba. A, tu jesteś. Tu chyba mam iść. Ale czekaj! Tam się coś otwarło. Dobra, chodź tu pierwszy.
Ej no. No. Tu jest węgiel. Nie, tu nie ma węgla, dobra.
A nie! Tędy my wrócili.
Ej, tu jest coś, patrz, tu są diaksy.
Ale my mamy iść do węgla.
No.
No to tam się otwarło przejście.
Tu jest węgiel.
E, tam się otwarło przejście.
No dobra.
Lepiej podążać mi za mapą, uwierz mi.
A czekaj.
Ale jak to fajna mapa skonstruowana.
Dobra, ja tam nie wchodzę, jumpscary to nie do mnie. Nie mogę nic otworzyć.
Ja też nie. No to chyba musimy jednak tam iść.
Super.
Poczekamy sobie na Wojtka.
Dobra, nic tu nie ma. <laughs> Ale ten wagonik.
Ty ciulu.
Fajny ten wagonik.
Coś za ciemno mi się tu wydaje.
O kurde.
Oh shit, dobra. Co to jest? Door system. System drzwi.
Otworzyło się.
Mhm.
No, gdzieś się tak, co to jest?
Też słyszałem. A!
<laughs>
Kurwa, zasranym pająk, kuźwa w dupę. A ja się ruszyć nie mogę na razie, czekaj.
Dobra, już? Możesz?
O, teraz mogę. Slowness mi zszedł. O, pojawił się.
Stary.
E, naprawdę? O kurwa.
Nie.
Nie podoba.
Serio? Mi też nie.
Dobra, idziemy. O, ciep, tepło cię.
No, ale ciebie nie.
No spokojnie, będziemy się tepać, no. Niestety, no mapa stworzona no, prawdopodobnie na jedną osobę.
Ty w sumie masz tylko uprawnienia, ja nie mam uprawnień.
No.
Tylko men.
No to po prostu będę albo ja ciebie, albo mnie tepał. Albo ja siebie będę tepał, dobra. Początek na razie nic ciekawego.
O kurde. Mhm.
Dobra, to ja idę.
A ja nie mogę się ruszyć. Co jest? Ej, tepnij mnie.
Dzień dobry.
Ej, nadal nie mogę. Super.
A zobacz, czy nie masz czegoś y, po prawej stronie tutaj w ekwipunku.
Nasycenie. Nie, nie mam nic. Jedynie kilo.
A nie masz jakiegoś efektu?
No, jedynie spowolnienie, oślepienie i nasycenie.
A czekaj, tepnę cię.
No nic. Ja muszę skakać, żeby chodzić.
No to skakaj, może o to chodzi właśnie. To jest węgiel.
Wiesz co, ja sobie zwiększę trochę do pięćdziesięciu jednak, bo miałem na... I tak to nic nie dało, ale kij z tym.
O kur...
Co?
What the hell? Krew, co, co się dzieje?
Czy tu właśnie się zaczyna gr- gra?
Chyba tak. <laughs>
Ja muszę cały czas skakać, nie?
No dobra, no to będziesz skakał. Trudno. O kurwa. Oh my god.
Kurde.
O mój Boże, inaczej.
Ja się tej, ja się tej zbroi wystraszyłem. Nie ma to jak sobie chodzić na pięćdziesiąt jasność i nic nie widać. Oczywiście. Nie chce mi się tam iść. Idź pierwszy.
Nic mnie nie zaskoczy, nic mnie nie zaskoczy, nic mnie nie zaskoczy.
Nie.
Nic mnie nie zaskoczy, nic mnie nie zaskoczy. E, generator światła.
Co to było? O Boże.
Nie.
Wrócę do windy.
No. Wiesz co, ty mnie...
Muszę zawiod...
Tepnij mnie po prostu, nie chce mi się tak za bardzo tych spacją. Ale jak już będziesz przy windzie. Masz szybko.
Nie, ja cię będę tepał, bo...
Aha, tak co sekundę mnie będziesz tepał po prostu.
Tak. <laughs> Do dziury wpadł.
O, dobra. Kurde. Jesteś tu?
Co się dzieje? Nie! Yy, mechanizm windy zepsuł się.
Coś mnie bije, nie?
A, bo je uszy, kurna.
Loading.
Loading, a nie loading.
A, faktycznie.
Nie nalałem sobie nic do picia, trudno. Au.
Tepło cię, mnie nie.
Moje kości. Złamane. Yy, coś tam ten.
O.
Trzeba znaleźć jakieś... O! Dobra, mogę wyjść. Nie mam slownessa już.
Ja mam i to jest najgorsze. Mam, a masz oślepienie?
Eee, nie, mam saturację, no.
No to ja właśnie mam to i to. To jest...
Dobra, to idziemy tu.
Daj mi mleko.
Nie, bo ci też ta saturacja spadnie. O ja pierd... Pomocy! I o dupia. Pomocy! Pro... Y, coś tam. Y,
Uwaga. Jest...
proszę, proszę, pomocy!
Nie można tu iść, nie?
Nie wiem, trzeba coś poszukać.
Ej, stary, chodź tu. Chodź w to miejsce. O kur...
Tepocie?
No nie. W tym jest problem. Aha. Tepnij mnie jeszcze raz. O, dobra.
Dzień dobry. Tu jest jakieś wyjście. Chyba.
Jest jakieś zejście na dół.
Nie. O, ściął!
Skrzynka.
No, ja też miałem.
Właśnie.
Tu nie oglądałem stare mapy.
O kurde, ty mnie wystraszyłeś już. <laughs> Wiesz co, ja będę tyłem chodził. Tak bezpiecznie.
Oj, dupia.
Mhm.
Nie no, normalnie idziemy. Twardy trzeba być, stary.
Nie no. Piesek.
Ej, cicho! Słyszałeś? Nasza postać dyszyła, dyszała. Tak oddychała tak, tak szybko.
Ja nie słyszałem.
Ja to słyszałem.
Może dlatego, że to jest jedna na, na jedną ten.
Chodź tu.
Nie, tepnij mnie. Nie mam dźwigni. O.
O, znowu słyszę. To niezły, niezła krew.
Jezu, te dźwięki, wie... Ja się...
Chodź, a nie gadaj.
To mnie tepnij, bo ja nic nie mam.
Jak nie masz?
O, to ty, dobra.
Co?
O.
Może ty tu musisz podejść.
O kurde. Jesteś tu?
Jestem?
Tepnij mnie? <laughs> Nie, gadaj, że akurat tepłeś się do mnie wtedy, gdy się to zbugowało.
O kurwa!
Mdłości. O kurde, tepło, tepnij się. Ten typo. Nie.
Wyskoczył ci ten komunikat. Wyskoczyła, wyskoczyła ci taka morda.
Nie.
To zobaczysz na odcinku.
Dobra.
Ja pier...
<laughs> Świnka.
O. No, też. Au! O kurwa.
Ja nic nie widzę, nie?
Ja, ja, ja widzę, ale mam slownessa.
Nie ma nadal to oślepienie głupie. Ej, ty co tak fajnie bez nóg leżysz? No, spoko.
<laughs>
No jest klimacik.
Jest wciul klimacik. Ale mapka będzie długa, coś tak... Ja pier...
Wyskoczyło mi to. Połowicznie.
Ile razy ja się jeszcze na tej mapie przestraszę. Ale to, to był jeden z jumpscarów, taka prawda.
O kurde, ty teraz. No to nic nie ma. Tepło cię, a mnie nie.
Learn to die.
Mnie nie tepło.
Dzień dobry.
O, dobra, jestem. No, no też.
O, mdłości mam.
Kurde.
Też to miałem.
No.
Ale tym razem się tak nie wystraszyłem, bo tak...
Też nie.
Tamta mi perfidnie wyskoczyła na twarz.
I
My się kręcimy w kółko, stary.
nie ma. No chyba też tak myślę.
Tu.
Nie ma to jak so... O, tu nic. Nie ma to jak grać naszej na mapę.
Jak to nic, stary?
Tam nic nie było? To coś jest?
No patrz, coś pod nami jest.
A tu krew prowadzi.
Co? Tu coś jest. To można zniszczyć?
Jest tam coś?
Nie.
<laughs>
No eee!
Tepnij się. Ty też, nie?
Nie, nie, to. A może to się ma... Kurwa. A może to chodzi o to, że na przykład się będzie pod, pod nami to niszczyć. Za nami. Jakoś, nie wiem.
My byli?
Chyba nie. Ja pójdę w lewo. O, siema. Dobra, idę pierwszy.
Co? Nic nie dostałem.
Ty dziadygo.
Miałeś jakiegoś jumpscare'a?
Nie, on się po prostu wydarł, ja się wystraszyłem lekko.
O. O.
Znajdź e, e, tą... E, windę.
No dobra. To powinno być łatwe. Przynajmniej już slownessa nie mam, jedyny plus.
No a ja wręcz przeciwnie.
Ale mam oślepienie.
System drzwi.
Ej, chodź tu, do mnie, mam chyba windę. Albo nie.
O!
O, no. Tepło mnie gdzieś. Tepnij się do mnie. O.
O ja pierdolę.
No. Nie, nie chcę tędy iść. Aha, dobra. Po prostu nic nie ma.
Mi coś szepczą.
Tego nie słyszę.
O nie!
Co?
Muzyka się nasila, ja wiem, co zaraz będzie.
Nie. Nic nie słyszę.
Bo muzyka coraz szybciej leci. Coś wyjdzie zaraz.
Ja nic nie słyszę.
Oni, oni przywołują chyba. Bo to wy... Tak brzmi.
No w sumie to tak wygląda.
Zaba- na bank coś zaraz wyskoczy, stary. Bo słyszę...
No. <laughs> Jest już teraz głośniej?
Tak. O! Ustało.
To to jest zły.
Ja pier...
Wyskoczyło ci coś?
Tak.
<laughs> A mi nie. To jest problem.
Zobaczę.
O kurde, golem. Ja, żeby się golema przestraszyć, nie no.
A nie, to nie, to mi wyskoczył, stary.
Ja się golema wystraszyłem, nie no.
Aha, on z jumpscare.
No.
Chodź tu.
Jumpscare. Ej, tepnij. Tepnij. Oj, dobra.
Fles. Nie wiem, co to znaczy po angielsku.
Oj, zamknięte, to chodź tu.
Idę, idę.
O kurde, to już. Golem, dobra.
Nie wystraszyłem się go.
Też nie.
W kijowym momencie akurat się pojawił.
Co tu pisze? H, tu pisze H chyba.
Gdzie? Tak, H, nie, M to jest M. To jakby sektor M czy coś takiego.
Ej, stary, chodź tu. Tu nic nie ma. W sumie, nie?
You can see me?
You can...
Tylko się nie wystraszyłem.
Czy pieronie? Zasrany. Dygłem ino. Nie wystraszyłem się, ale dygłem.
Tepnij się. O.
Stepem. O chuj.
Help me.
Ja się... Ja się kur... Czekaj, nie każdy się patrzy w inną stronę. Albo na F pięć. A, na F pięć nie przejdzie.
O, golem. Cześć. No tu.
Daj popatrzeć.
No masz tam golema. Miałeś. O, jest.
Widziałem, było.
Dobra, i no. Ej, tepnij mnie. Mnie nie tepło.
Czekaj, bo jeszcze nic, nic się nie pojawiło.
O.
Chyba że mi się Minecraft ściął.
Nie wiem, ty znikłeś.
Ściął mi się Minecraft, czy co?
Niby jesteś na serwerze.
No i teraz zostałem głupca, bo nie wiem, co się stało. Czy mi się Minecraft ściął, czy co? Nie no, bo by było już brak odpowiedzi.
O, tepłem się.
Nie, działa!
Nie, tak. Jestem, ale ciebie tu nie ma. Tepnij mnie do mnie. Znaczy, ty do mnie.
<clears throat>
Ej, słyszę kroki. To ty jesteś?
Poczekaj. Relognę się.
O, widziałem cię.
No i kurde, mam... Niewidzialność mam.
O, walłem cię.
Dobra, idziemy tak. Dzięki. Freedom forever.
To koniec?
Koniec.
To jest koniec mapki.
Yeah. Thanks for playing. The end. A, tobie też się ten komunikat pojawił.
No. Pająk, villager, typo, pies, szafa, wykonawca.
No. A więc słuchajcie, udało, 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 tfu, udało nam się ukończyć mapkę.
No.
No, było kilka dygnięć, nie ma co ukrywać. Dygłem parę razy.
Ej, daj mi Game Moda jeden. Game Moda jeden.
Dygłem parę razy, nie ma co ukrywać. Nie będę udawał, że nie dygłem, bo dygłem.
Też.
Ale naprawdę powiem wam, że
Że?
że naprawdę mapa kozacka. Jeśli chcecie sami z nią zagrać, to spróbujcie. <clears throat> Dam wam link w opisie. Możesz czynić honory.
Też dam. No właśnie to robię. Fil. Jak to się robiło? <laughs>
Mówiłem, żebyś podpalił już.
A gdzie to jest? A, dobra, to czynimy. Za późno.
O, ale przycinki. A, już nie.
Dobra.
Zrobię ino jedną rzecz, a mianowicie wyłączę tego teksturpaka już. No i w ten sposób się wy wysadza mapę.
No.
Jeszcze tu wysadzimy. Więc tak jak mówię, jeśli się odcinek spodobał, to koniecznie łapeczki w górę, subskrypcja na kanale moim i Wojtka. Link do Wojtka oczywiście w opisie filmu.
Dokładnie.
No i no się musimy zgadać, kiedy mniej więcej wrzucamy ten odcinek, ale to się już zgadamy poza wizją, bo nie ma co teraz już się na, na siłę zgadywać po prostu. Też tak myślisz?
Też tak myślę.
No. Ja czekam na kolejny odcinek Wojtka z pokazu, znaczy w sensie z testu T N T.
Spoko.
Mam nadzieję, że jak najszybciej nagra go. Jak tam O B S?
No, nie wiem, nie mam podglądu.
Aha. <laughs>
Ale to fajnie rozwaliło.
No i co? Ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnych materiałach. Teraz wam się pojawiają o-, dwa kanały, mój i Wojtka, jak i oczywiście odcinki, mój i Wojtka najnowszy. No i co? Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, na cześć i hejka!